Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciątko.
Dzień dobry, cześć. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnego Foodmasu Święta ze Smakiem. Moi kochani smakosze. Ostatnio spodobały Wam się krokiety z grzybami, moja receptura na te pyszności, a ja dziś postanowiłam Wam pokazać, jak przygotowuję drugie krokiety i uwaga, będą to krokiety z kapustą, soczewicą i cebulką. Moi kochani smakosze, będą one smażone oczywiście w panko, będzie niezwykle chrupiąco i to jest właśnie świetna potrawa podczas wigilijnej kolacji, bo uwaga, pierwszy raz paszteciki z soczewicą, samą soczewicą robiłam podczas do wystąpienia do programu Pytanie na śniadanie i podbiły serca zarówno moich domowników te paszteciki, jak również wszystkich, którzy pracują na planie programu, dlatego postanowiłam Wam pokazać jeszcze inną wersję, a taką samą wersję z soczewicą również myślę, że Wam tutaj nagram. Moi kochani smakosze, oczywiście na początku zachęcam Was do aktywności. Piszcie komentarze, lajkujcie filmy, udostępniajcie je i przede wszystkim korzystajcie z tych receptur. Zanim jednak przygotujemy te pyszności, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy również i razem krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności. Zaczynamy i zobaczcie kolejny sweterek. Jednak uwaga, powoli mi się one kończą. Wątpię, że wystarczy na 24 filmy, ale zrobię co w mojej mocy. Zaczynamy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również. I teraz pokażę Wam składniki. Uwaga! Podzielimy ten przepis na trzy takie partie. Na początku poznacie składniki do przygotowania ugotowania kapusty, później składniki na najlepsze, idealne naleśniki, a później pokażę Wam panierkę.
Ustalamy, że dzisiaj będą trzy kluczowe słowa i zacznijmy dzisiejszy film od kluczowego słowa kapusta. Piszcie w komentarzu, a ja później zobaczę, czy dokładnie oglądaliście ten film. Zaczynamy, chodźcie niżej. Na początku przygotujemy sobie kapustę. Mamy tutaj kapustę kiszoną, użyjemy 2 kg kapusty. Kapustę kiszoną zagotujemy sobie z liściem laurowym i zielem angielskim, a także podlejemy kapustę wodą. Wody dodamy około 500 ml. Moi kochani smakosze, właśnie od tego zacznijmy, bo to wymaga czasu. Będziemy kapustę dusić około 45 do 50 minut i mam tutaj przygotowany garnek. Garnek postawię sobie tutaj na środku i za chwilę się widzimy, przełożymy tą kapustę. I tak jak Wam mówiłam, przekładamy tutaj kapustę. Ja mam kapustę już opłukaną, żeby ona miała łagodniejszy smak. Wy też opłuczcie, bo tutaj no ważne jest to, by ta kapusta nie zabiła nam całego smaku naszych krokietów. I tak jak Wam mówiłam, dodamy tutaj również za chwilę ziele angielskie i liść laurowy. Dodamy dwie sztuki liścia, a także poszukam sobie tutaj, bo wymieszałam wszystko. Ziele angielskie. Raz, dwa. W zupełności tyle wystarczy. Do tego ląduje woda. Oczywiście będziemy kapustę później studzić, dokładnie odcedzać ten nadmiar wody, dlatego kapusty wody może być nieco więcej. I zobaczcie, teraz przymykamy, zamykamy nasz garnek i kapusta ląduje na naszej kozie. A my w międzyczasie będziemy przygotowywać sobie teraz naleśniki, dlatego zapraszam Was tutaj niżej. Mam tutaj już swoją makutrę, pokażę Wam idealne składniki na naleśniki. Kto mnie obserwuje na bieżąco, ten już ten przepis zna, jednak chcę pokazać przepis tak, by każdy wiedział, jak je zrobić. Nawet jeśli jesteś tutaj ze mną od dawna, za to Ci serdecznie dziękuję, lub dla osoby, która jest ze mną tutaj pierwszy raz. Zaczynamy przygotowywanie naszych naleśników. Kapustę gotujemy około 50 minut, dlatego chodźcie, teraz pokażę Wam idealne proporcje na naleśniki. Przygotujemy sobie pojedynczą porcję. Myślę, że później sobie dorobię i przygotujemy naleśniki z podwójnej porcji. I tak, do naszej miski potrzebujemy jedną szklankę mąki pszennej, taką pełną szklankę o pojemności 250 ml. Potrzebujemy jedną szklankę mleka 250 ml. Potrzebujemy również 3/4 szklanki wody gazowanej. Ja tutaj nieco więcej wlałam, dlatego ulałam 3/4 szklanki. Potrzebujemy również szczyptę taką solidną soli 3 łyżki oleju lub roztopionego masła. Ja tutaj nie brałam masła, bo ze względu na temperaturę to masło by nam po prostu stężało. I teraz do środka lądują również jajka. W zależności od wielkości możecie dodać 3 jajka, możecie dodać 4 jajka. Czyżby tu były 2 żółtka? Nie, po prostu takie wielkie jajko jest. Ja miałam 2 duże jajka i jedno małe, dlatego wbiłam sobie tutaj 3 jajka. Teraz potrzebujemy takiej rózgi i właśnie taką rózgą będę sobie wyrabiała to ciasto, także za chwilę się widzimy, jak nasze ciasto naleśnikowe będzie gotowe, pięknie roztrzypane. Oczywiście Wy, jeśli macie mikser, robot planetarny, możecie takie ciasto zrobić w okamgnieniu. Ciasto na naleśniki jest gotowe. Odstawcie sobie teraz takie ciasto na 15 minut do odpoczynku. I uwaga, my będziemy czekać teraz, aż się nam ugotuje kapusta. Także widzimy się, minęło jakieś 15 minut, widzimy się za pół godziny i będziemy smażyć naleśniki. Zobaczcie, nasza kapusta jest już ugotowana. Ja w międzyczasie, zanim zaczęliśmy Wam tu nagrywać, odlałam sobie część wody. Teraz zostawimy sobie kapustę na bok, niech ona nam ostygnie, a w międzyczasie będziemy sobie smażyć naleśniki. Oczywiście Wy na swojej kuchni usmażcie naleśniki wcześniej. Moje leżakowały nieco dłużej niż 15 minut. I teraz biorę patelnię, rozgrzeję ją sobie. Mam tutaj przygotowaną z tyłu patelnię naleśnikową. Rozgrzeję sobie patelnię i będziemy smażyć cienkie naleśniki. Pokażę Wam, jakie to ciasto jest świetne, jakie to ciasto jest później elastyczne, bo te naleśniki możemy później zginać w kulkę. <laughs> Możemy zobaczyć, że ono Wam się kompletnie nie rwie. Czekamy, aż nam się patelnia rozgrzeje i za chwilę smażymy naleśniki. Już za chwilę nalewamy nasze ciasto naleśnikowe na patelnię i teraz drugie słowo kluczowe to naleśnik. Będziemy wylewać ciasto. Pokażę Wam, że z tego ciasta, jak przygotujecie z tych składników, jak przygotujecie sobie takie naleśniki, to nawet pierwszy naleśnik wychodzi. Mamy tutaj mocny ogień, ja sobie delikatnie tutaj wszystko rozlewam. I uwaga, U mnie wyjdzie tych naleśników mniej z tego względu, że ta patelnia ma 28 cm średnicy. Te naleśniki są naprawdę duże. Tutaj kontroluję troszkę tą naszą patelnię z tego względu, że nasza koza straciła jedną nogę i mamy ją nieco przechyloną, bo jest tutaj na cegle, ale sobie zawsze dajemy jakoś radę. Każde danie wychodzi pyszne i mam nadzieję, że te naleśniki, jestem tego pewna wręcz, że wyjdą tak samo pyszne jak te naleśniki z kapustą i grzybami, bo skoro kochacie naleśniki krokiety z kapustą i grzybami, to mam nadzieję, że te również pokochacie. Smażę naleśniki, jak będę podrzucała pierwszego, pokażę Wam się, a już później pokażę Wam całą ilość usmażonych naleśników. Zobaczcie, będziemy przekręcać naszego pierwszego naleśnika. Uwaga! Uuu! <laughs> Nie przekręcił nam się dobrze. Jeszcze raz może. O, widzicie? <laughs> Teraz się udał. I widzicie, zobaczcie, jak nasza koza tutaj smaży te naleśniki. One są niezwykle delikatne. Za chwilę Wam pokażę efekt końcowy. Także smażę naleśniki i widzimy się, myślę, że za jakieś pół godzinki. Naleśniki są już gotowe. Zobaczcie, wow, tutaj niżej. Oczywiście rozrobiłam podwójną porcję ciasta, dorobiłam jeszcze i zobaczcie, jakich mam tutaj dużo. Ten ostatni już naprawdę taki trochę przejarany, bo tutaj koza nam bardzo mocno grzeje. Pokażę Wam tego naleśnika ze środka, jak nam się prezentuje. Pokażę Wam, że możemy sobie zginać go, robić kulkę i uwaga, nic nam się z nim tutaj nie robi. Przygotowujemy dalej farsz. Dalej potrzebujemy, uwaga, oczywiście te wszystkie składniki i te procesy będą rozpisane w opisie, jak również na filmie. Teraz Wam się wyświetlą. Montażysta wszystko tutaj albo tutaj Wam wyświetli. Potrzebujemy teraz dwie cebule, a także, uwaga, 800 gramów gotowanej ciecierzycy. Możecie sami ugotować zieloną ciecierzycę. Ja tutaj mam ciecierzycę z puszki, taką ugotowaną. To po prostu było szybciej, jednak zróbcie jak uważacie. Moi kochani smakosze, zobaczcie, teraz będziemy obierać cebulę, a także kroić ją w naprawdę drobną kostkę, tak samo jak do krokietów z grzybami. Może sobie teraz troszkę pohałasuję. Muszę sobie wyjąć dużą miskę. Jedna będzie miska na nasze obierki z cebuli, druga będzie miska na pokrojoną cebulę. Cebulę sobie wybierzemy taką. Deski są tutaj od sadzy po prostu. Garnki, które nam się gotują na kozie pod spodem, są czarne i nam troszkę tutaj zostaje. Obieram sobie teraz cebulę, kroję ją w drobną kostkę i będziemy ją smażyć na oleju. Dlatego ja sobie szybciutko postawię ten mały garnek na kozie, niech się nam rozgrzewa i widzimy się, jak będziemy już rzucać naszą cebulę na rozgrzany olej, a do takiego małego rondelka ląduje 4, tak mniej więcej 4 łyżki oleju.
Cebula jest już pokrojona, wykładamy ją teraz na rozgrzany tłuszcz. Niech nam się teraz ta cebulka smaży. Za chwilę, jak nam się cebulka podsmaży, jak nam zmięknie, dodamy tutaj soczewicę. I jeszcze Wam nie mówiłam, bo ja gotowałam kapustę kiszoną z marchwią, bo mam taką ukiszoną kapustę, dziadzio Henryk ją kisił. Jeśli jednak nie macie w swojej kapuście marchwi, napiszę Wam w składnikach, zetrzyjcie na tarce dwie średnie marchewki. Zobaczcie, nasza cebulka już tutaj się nam pięknie smaży, ona jest miękka, dlatego teraz zobaczcie, mam tutaj 800 gramów, tak jak Wam mówiłam, soczewicy ugotowanej i soczewica teraz ląduje w naszej cebulce. Będziemy sobie ją teraz stopniowo mieszać i będziemy smażyć soczewicę razem z cebulką przez 10 do 15 minut. Później ją lekko rozdrobnimy za pomocą widelca i połączymy z naszą kapustą, która tutaj się studzi. I to będzie nasz farsz, doprawimy tylko solą i pieprzem do smaku i będziemy już zwijać nasze krokiety, panierować, obtaczać, ale to za chwilę. Zobaczcie, nasza soczewica jest już gotowa. Teraz za pomocą widelca część tej soczewicy sobie rozdrobnię, by ten nasz farsz był bardzo fajny. Jednak pamiętajcie, by nie rozdrabniać tej soczewicy do końca. Za chwilę sobie połączymy soczewicę z cebulką i naszą ugotowaną kapustą. Dlatego chodźcie teraz do stołu. Na środku tutaj ustawimy sobie nasz garnek z ugotowaną kapustą. Jak widzicie, ja już sobie tutaj odcisnęłam nadmiar wody. Kapusta jeszcze jest ciepła, jednak nie gorąca. I teraz szybciutko, teraz w naszej kapuście ląduje właśnie soczewica. Gorąco. I zobaczcie, teraz powoli mieszamy wszystkie nasze składniki. Solimy sobie do smaku, pieprzymy i całość mieszamy. I nasz farsz będzie już gotowy. Będziemy nadziewać nasze naleśniki i pokażę Wam, jak składać krokiety. Zobaczcie, nasz farsz jest już wymieszany. On sobie nam jeszcze chwilę tutaj ostygnie. Przestawię go na bok, na środek postawię nasze naleśniki, bo już lada moment będziemy składać nasze naleśniki. Zobaczcie, mam tutaj 5 jajek, jajka sobie roztrzepię i będziemy te jajka wykorzystywać do obtaczania naszych krokietów. Oczywiście mam również tutaj panko. Tak jak Wam mówiłam, panko to japońska bułka tarta. Możecie ją dostać w każdym supermarkecie i zamieńcie sobie ją zamiast takiej zwykłej, tradycyjnej bułki tartej, bo jest naprawdę rewelacyjna w smaku, a Wasze krokiety będą niezwykle chrupiące. Roztrzepuję teraz jajka i za chwilę składamy pierwszego krokieta.
I teraz za pomocą łyżki kładziemy sobie na środek solidną porcję naszego farszu. Mam nadzieję, że go próbowaliście i dobrze go doprawiliście. Teraz zginamy jedną stronę, zginamy drugą stronę, przekręcamy sobie talerz w drugą i zobaczcie, tutaj delikatnie składamy, składamy, składamy i pierwszy krokiet jest już gotowy. Za chwilę będziemy sobie panierować te krokiety. Ja jednak tutaj na dużej desce będę kładła te krokiety i jak wyrobię, myślę, że jakieś 6 krokietów, to będziemy razem je smażyć. I ląduje drugi krokiet jest teraz właśnie składany i składamy, aż wszystkie będą wyrobione. Zobaczcie, drugi jest już gotowy. Teraz robię takie nieco dłuższe, a węższe te krokiety. Jednak jak obtoczymy je panierką, to zobaczycie, jakie one będą duże. Składam dalej i widzimy się za chwilę. Zobaczcie tutaj z boku, ile mamy wyrobionych już tutaj krokietów. Ja już teraz sobie zwinę ostatniego. Resztę dorobimy sobie, myślę, jak już będziemy w domu, bo ich wyszło naprawdę dużo. Piękne krokiety już tutaj są. Wezmę je sobie teraz na środek i będziemy je obtaczać. Przełożę sobie naleśniki, a także farsz na bok. Zostało nam jeszcze jakieś 5 naleśników i zobaczcie. Stawiamy sobie naleśniki tutaj.
Krokieciki.
Tak, jeszcze naleśniki, bo nie są usmażone, to możemy sobie mówić naleśniki. I o, nie widziałam, że my tu mamy łyżeczki i ląduje jajko i panko. Zobaczcie, będziemy sobie obtaczać nasze krokiety. I zobaczcie, pierwszy krokiet ląduje w jajku. Teraz idzie do naszego panko. Jeśli chcecie, możecie przygotowywać tak jak Wam mówiłam, jak kotlety. Jedna ręka idzie do panko, jedna idzie do jajka. I sobie teraz gotowe takie krokieciki ustawiamy na desce. Zobaczcie, na desce ląduje, troszkę tutaj sobie sprzątnę i obtaczam. Pokażę Wam jeszcze jednego krokieta. Obtaczamy, obtaczamy. Jak już obtoczę, myślę, że jakieś 6 krokietów, to będziemy rzucać je na patelnię. Także widzimy się za chwilę. Obtoczyłam w naszej panierce wszystkie krokiety, jakie miałam tutaj zrobione. Zobaczcie, jak one prezentują się przed smażeniem i za chwilę rzucamy je na tłuszcz rozgrzany.
Na wysokości chwała, na wysokości, a pokój na ziemi.
I teraz biorę sobie jedną deskę i wykładam tutaj na patelnię. Myślę, że tłuszcz nam już się rozgrzał. Wykładam na patelnię naszego pierwszego krokieta. Będzie każdy krokiet smażył nam się z obu stron do zarumienienia. Także smażę jedną stronę. Widzicie? Te naleśniki, te krokiety są tak duże, że na patelnię o średnicy 26 cm mieszczą nam się tylko dwie sztuki. Powolutku smażę, zaraz Wam pokażę, jak prezentuje się z jednej strony usmażone, z drugiej strony i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem, także widzimy się, jak usmażymy wszystkie krokiety. Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy. Zanim się jednak z Wami pożegnam, chodźcie tutaj niżej, na desce przekroję i pokażę Wam, jak prezentuje się nasz krokiet. Zobaczcie, jak on wygląda w środku. Jest wypełniony po brzegi zarówno soczewicą, jak również kapustą. Dlatego teraz nie pozostaje nam nic innego, jak się z Wami pożegnać. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym prostym, a także pysznym przepisem. Skoro widzieliście już, jak wygląda krokiet w środku, dlatego ostatnim słowem kluczowym jest właśnie krokiet. Piszcie te trzy słowa w komentarzu i zobaczę, czy byliście czujni oglądając ten film. Moi kochani smakosze, nie pozostaje nam nic innego, jak cieszyć się wspaniałym smakiem, pełnym kapusty, soczewicy i wspaniałych naleśników. Moi kochani smakosze, oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym, świątecznym przepisem. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia!